No, witam was w pierwszym odcinku mojej, naszej serii Q and A, czyli pytania i odpowiedzi. No to razem jest trzydzieści trzy pytania, takie głupie pytania, durne, obraźliwe, wyzywające, yy, usuwałem. No więc zaczynajmy. O Boże, jak ja nie lubię tego komunikatu. Uwaga, zaraz się zmieni. Uwaga, uwaga. Zaraz się zmieni. E, więc pytanie zadał Depro Minecraftowiec. Kto jest ojcem Pablito? No to pytanie było z deczka głupie. E, ale ogólnie nie usunąłem, bo to było pierwsze, więc odpowiedź to nie wiem. Zacznijmy od tego, kto jest, kto to jest Pablito. Pytanie drugie. Masz dziewczynę? Nie, aktualnie nie mam. Następne pytanie. <clears throat> Boże, ludzie. Pytania na, y, źle napisane z błędami ortograficznymi będę usuwał. Czyli będzie chociaż jeden błąd, usuwam pytanie. Y, ale dobra, już czytamy. Pytanie, czy mógłbym, mógłbym przez ukreskowane nakręcić z tobą odcinek Team Fortress dwa? Będzie tak, ja nie nagrywam odcinków z, w sensie takich z, ludź-, z ludźmi, których nie znam, ale planuję zrobić... O Boże, wiedziałem, że się zmieni. Pla-, y, planuję zrobić taką serię Team Fortress dwa z widzami, gdzie będę grał ja kontra widzowie, albo ja i ktoś jeszcze, jakiś inny zagrajmer czy coś. Dobra. Pytanie następne. Fas, Fabstore sto dwadzieścia trzy. W co lubisz najbardziej grać? No cóż, yy, ja nie mam takiej, takiego coś, w co lubisz najbardziej grać. To zależy od moich chęci i upodobań, bo na przykład yy, teraz często, yy, ostatnio zacząłem często grać w Team Fortressa. Tak, ciągle teraz gram w Team Fortressa, ale przedtem to w ogóle nie chciało mi się w niego grać, włączać. Yy, potem znowu zaczęło mi się chcieć, potem nie chcieć. Yy, I co ja tu mam? No mam tu parę gier. Yy, nie, to jest pirackie, więc nie zwracajcie uwagi. Yy, mam tu parę tych gier oczywiście. Yy, ale nie mam coś takiego, jak najbardziej lubię grać. Ale jeżeli chodzi ci, yy, co ak-, w co wa-, w aktualnie lubię grać, no to na razie najbardziej lubię grać w Team Fortressa dwa. Jak na razie, ale na pewno wiem, że to się zmieni za jakiś czas. Następne pytanie, często za-, zadawane. Kiedy nakręcisz kolejny odcinek z życia Las Venturas?
Yy, nakręcę go jak, yy, nie będę spoilerował, jak coś dostanę, bo teraz będzie taki, yy, takie zaskoczenie. Nakręcę go yy, mm, już niebawem, już niebawem. Spodziewajcie się odcinka już niebawem. <clears throat> Bo to, no, to fajnie, że nazywa się Marcin, bo to popularne imię. He, he, he. No tu odpowiedziałem na to pytanie poniżej. Jaka jest twoja ulubiona gra? Hmm. Tu trzeba pomyśleć, bo ja tak nie mam ulubionej gry. Yy, mam ulubioną, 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 tak, ulubioną całą serię gier. Yy, yy, moją ulubioną serią gier jest seria G T A, czyli Grand Theft Auto. <clears throat> Tak, przepadam bardzo za G T A, jestem fanem G T A w ogóle. Yy, no i oczywiście czekam na G T A pięć, który wyjdzie w następnym roku, w marcu albo w maju. Albo w październiku w tym roku. Data premiery nie jest jeszcze ustalona. Yy, więc moja ulubiona gra to cała seria G T A, a taka moja ulubiona z całej serii G T A to G T A cztery. Następne dwa pytania. Ile masz lat? Ja mam piętnaście lat. <clears throat> Urodziny mam drugiego września. Tak wiem, pierwszy dzień szkoły. Masakra. Czyli teraz będę miał szesnastkę. Sweet szesnastka. Jaki jest twój ulubiony serial? Hmm, ja mam bardzo dużo ulubionych seriali, ale teraz takim najczęściej oglądanym. Poprzednio mój, ulu-, mój ulubiony serial to był y, y, Rodzina Zastępcza, ale teraz y, wychodzą nowe odcinki mojego drugiego ulubionego serialu, czyli Ludzie Chudego. To taki serial, gdzie jest trzech policjantów, takich głupich i... No, to komedia jest ogólnie i kryminał. O Boże. No. Czy uważasz, że Łysy Ogarnia jest spoko? Tak, jest spoko. Czy zrobisz serię z Black White? Hmm. Mnie osobiście się ta gra nie podoba i raczej nie robię gier z y, serii. Nie, nie robię gier z gier. Nie, nie robię serii z gier, które mi się nie podobają, czyli nie zrobię. Chociaż jeszcze na to pomyślę, bo w tą grę nie grałem, a nie chcę oceniać gry y, poza wyglądem, więc zobaczę jeszcze. Ale raczej nie.
Kiedy odcinek z Minecraft sezon drugi yy, i z San Andreas? No cóż, kiedy odcinek z Minecraft sezon drugi? Yy, otóż Minecraft sezon drugi będzie już niedługo. Yy, musi jeszcze tylko Waran, by mieć czas i jak na razie tyle. Oczywiście szukam też osób do... Yy, tak z dziesięć osób szukam do tej serii, więc jak jest ktoś zainteresowany, to pisać na P W. Zrobię serwer Minecraft non-premium. Hmm. Minecraft serwer planuję robić, taki publiczny, co wy będziecie mogli ze mną grać, ale on nie będzie non-premium, tylko premium. Gdyż nie lubię osób podszywających się za mnie, już znalazłem jedną na YouTubie podszywającą się za mnie osobę i na różnych serwerach Minecraft, więc będzie premium. Hmm. Komentarz został usunięty. Hmm. To też bardzo ciekawe pytanie, lecz na nie nie odpowiem, bo go nie rozumiem. Yy, to tak, zrobisz vloga z twarzą. A z czym mam robić vloga? Nie wiem. Z pupą na wierzchu? Nie wiem. Zacznijmy od tego, czy zrobisz vloga. Vloga już... Yy, jeśli mogliście zauważyć, jeżeli byliście przed tysiącem widzów, to mogliście zauważyć mnie, gdyż robiłem specjala yy, na tysiąc widzów i pierwszym takim, pierwszą częścią tego specjala był livestream. Często robiłem livestreamy, a jak już pyknęło te tysiąc widzów, to pokazywałem ja siebie, swoją twarz. Ale czy zrobisz vloga? Na tym się jeszcze zastanawiam. Bo jakby ktoś skopiował mój filmik, przerobił, to tego się najbardziej boję, że upokorzy mnie przed internetem. Bo wie, często się zdarzają sytuacje, że ktoś pre-, przerabia czyjeś filmiki. Podaj czcionkę, to niebieską. Dobrze, to niebieską czcionkę na filmiku będziesz miał w opisie, więc zajrzyj. Pytanie następne. Dlaczego jesteś dziwny? Hmm. Bo jesteś człowiekiem? Tak. Tu takie nie... <laughs> Trochę inne pytanie. Czy lubisz pornos? <clears throat> Tak osobiście lubię, lecz innego typu, nie takie zwykłe. No w sumie też lubię, ale to... Oj dobra, po prostu lubię, nie? <laughs> Czy mógłbyś mnie pozdrowić? Tak, pozdrawiam cię, Xodakes. Xodaxes. Boże, nie wiem, jak to się czyta. I twoja ulubiona nutka. <clears throat> Ja osobiście... Mm, moja ulubiona nutka znajdziecie w opisie y, tego filmiku. Nazwę tej nutki. Oznaczony jako spam? No to już było. Y, czy lubisz nagrywać filmy? Tak, lubię nagrywać filmy, bo gdybym ich nie lubił, to bym ich nie nagrywał na YouTubie. Czy byś polecił jakiś kanał, jakby ci się spodobał? Hmm, czy poleciłbym jakiś kanał? Hmm.
No, w sumie to yy, nie wiem. <clears throat> Właśnie myślę, jaki by tu polecić kanał. Ogólnie wszystkie kanały macie polecane w moich polecanych kanałach. Oczywiście polecam ten mm, pierwszy kanał w moich polecanych. Nie wiem, jaki bym polecił. Kiedy Minecraft? To odpowiedziałem. <clears throat> Czy nagrasz następny odcinek z Minecraft sezon drugi? To już powiedziałem. Tak, będę nagrywał następne odcinki Minecraft Multiplayer sezon drugi. Będziesz dalej nagrywał <laughs> Minecrafta. Tak, będę dalej nagrywał Minecrafta. Dlaczego jesteś fa- Dlaczego jestem fajny? Bo nagrywam filmiki na YouTube. Pytanie. Lubisz mnie? Tak, lubię cię. Będzie w końcu Minecraft. Tak, będzie. Już po raz kolejny odpowiadam na to pytanie. I czy w tym basenie swobodnie może stanąć? Tak, próbowałem i może. Czy jak chłopak z klasy jest idiotą i chodzi do MediaMarkt, czy to jest legalne? Bo przecież MediaMarkt nie dla idiotów. Nie, to nie jest legalne. Powinno się go za to zabić. A tak na serio to... To jest tylko marka, więc tu nie ma znaczenia, kto jest idiotą, kto nie. Przecież każdy jest idiotą, więc to nie ma dalszego znaczenia. Czy zrobisz kolejne odcinki z Gmoda? Spodobała mi się ta gra i seria. Tak, yy, będę robił następne odcinki polskiego Idiot Boxa z Garry's Moda. Lecz na to trzeba dużo czasu, dużo pomysłów i no, i tyle no. No, i cierpliwości do tego, bo nagrywanie, wymyślenie czego tu użyć, jakiego fajnego bajeru. Trzeba to skleić, efekty pododawać, plus czas renderowania, konwertowania i wstawiania. O Boże. No, pytanie. Czy jak wchodzisz do tunelu, to umiesz wyjść? Mm, no wiesz, ja, ja jestem takim typem, że ja jak wchodzę do każdego tunelu, to ja zawsze umiem z niego wyjść. Tak, dokładnie. To pytanie już było. Jaki masz komputer, procek, karta grafiki RAM? Już wam pokazuję. Procek, karta grafiki RAM. Więc tak, RAM mam trzy gigabajty. Pla-, planuję sobie dokupić. Znaczy się kupić nowe, bo mam tylko dwa sloty na gigabaj-, na, Boże, na ramy. Chcecie mój procek, tak? No to proszę. Zamknij ryj. Więc tak, ja mam procesor o nazwie Intel Core dwa Duo E siedemset dwieście. Boże, E siedemset dwieście, E siedem tysięcy dwieście. Dalej mam, e, jaki socket to siedemset siedemdziesiąt pięć L G A. Tak, yy, przeprowadza jeden, no, tu jest ile voltów przeprowadza. Pełna nazwa to jest taka Intel R Core y, T M dwa Duo C P A E siedem tysięcy dwieście dwa przecinek pięćdziesiąt trzy gigaherca.
Yy, mam dwa rdzenie, z tego co widać tutaj mam dwa rdzenie. Tak. Planuję sobie też kupić nowy procesor, tak. Tutaj was nie interesuje, no. Yy, kartę graficzną, tak? No to już wam pokazuję. Kartę graficzną mam A T I Radeon H D cztery tysiące osiemset Series, czyli tu jest seria cztery tysiące osiemset, ale mam kartę graficzną A T I Radeon H D cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt. E, tak, ta karta mi się przegrzewała, już wymieniłem chłodzenie, było strasznie wadliwe, ale już jest dobrze, temperatura trzydzieści stopni, wszystko jest dobrze. No. Eee, tak, zagrać ze mną w Garry's Moda, jakiego masz kompa. Czy zagrać to w Garry's Moda? Wątpię w to, bo ja nie mam... Mam dużo czasu, ale wiecie, zależy, czy chce mi się grać, czy nie. I rzadko, ja nie mogę już tworzyć serwerów, gdyż mam już od dawna nowy internet i mam zablokowane porty. Tak. Ale chyba będę robił coś takiego, że będę potrzebował pomocy widzów przy odcinku z Garry's Moda. Czy nakręcisz kiedyś G T A cztery The Ballad of Gay Tony? Tak, będę kręcił całe G T A cztery, czyli G T A cztery podstawowe plus dodatki. No i to wszystkie pytania. No, spodziewałem się ich mniej, ale mogłoby być, by ich być więcej, więc w następnym odcinku proszę, zadawajcie ich więcej. <clears throat> No. No i dzięki, że zadawaliście pytania. Już macie swoją odpowiedź. Zadawajcie jeszcze więcej pytań, więcej ciekawych, niedurnych, nie z błędem ortograficznym, bo takie będę usuwał. No więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Oczywiście yy, yy, zaraz dam nowy filmik, yy, pod którym będziecie zadawać nowe pytania do następnego odcinka, czyli drugiego do serii Q and A. Więc na razie.